Witam serdecznie, drogi widzu, z tej strony Artur Sierocki. Ja na co dzień zajmuję się pracą energetyczną jako wielowymiarowy uzdrowiciel oraz jasnowidz. Swoją działalność prowadzę już ponad 11 lat, a swoje pierwsze praktyki medytacji, pracy z energią, pracy z tematami ezoteryki, rozwoju duchowego zaczynałem w wieku 13-14 lat i niewiele lat później zaczynałem pomagać ludziom, zwierzętom, pracowałem energetycznie z naturą, naprawdę z sukcesami i efektami swojej pracy. Posiadając pewne dary i zdolności nadprzyrodzone, które wraz z wiekiem, rozwojem i praktyką obudziły się we mnie, towarzyszą mi do dzisiaj, rozwijam się, praktykuję i inspiracją w trakcie mojego rozwoju duchowego i pracy energetycznej oraz prowadzeniem w życiu było m.in. założenie kanału YouTube i wystąpienie pierwszy raz w telewizji, tak oficjalnie, u Janusza Zagórskiego w telewizji niezależnej NTV. Od tamtej pory, bo założyłem swoją działalność w 2014 roku, prawdopodobnie byłem jedną z najmłodszych osób o takim profilu działalności w Polsce. Od tamtej pory udzielam różnych wywiadów, występuję w różnych telewizjach i nagrywam swoje autorskie programy właśnie w tym miejscu Zegar Życia TV, gdzie serdecznie Cię, drogi widzu, zapraszam, ponieważ znajdziesz tutaj wysokiej jakości treści, jeśli chodzi o warsztaty, programy, medytacje, ćwiczenia, wizje dotyczące przyszłości świata, audycje live. Nagrałem naprawdę sporo różnych materiałów, w tym pełnometrażowe warsztaty, naprawdę za darmo, bezpłatnie, które w odpowiedniej playliście możesz odnaleźć, dotyczącą snów, pracy z żywiołami, rozwijaniem niektórych zdolności nadprzyrodzonych lub wykonywania testów rzeczywistości, czy w snach, czy też na jawie, żeby rozpoznać u siebie pewne dary, możliwości. To miejsce też przyciąga ciekawych ludzi, jest miejscem tworzenia pewnej społeczności, gdzie w komentarzach ludzie też dzielą się swoją wiedzą i doświadczeniami. Jest to przyjazne, pozytywne miejsce, gdzie z różnych dziedzin życia, praktyki, takiej mądrości zebranej w życiu i przede wszystkim wypraktykowanej, dzielę się z Tobą, drogi widzu, drogi słuchaczu. Jeżeli chcesz dowiedzieć się o mnie więcej, zapraszam Cię do odwiedzenia też mojej strony www.zegarzycia.com, gdzie szczegółowo opisuję różnego rodzaju usługi, które wykonuję już od lat, również i dla firm świadczę takie usługi.
Od tematów głębokich aspektów zdrowia, tematów duszy, tematów naszych pól energetycznych, do pracy z konkretnymi narządami, programami, zmianą przyszłości człowieka, jeżeli widzę, że pewne rzeczy mogą się nieciekawe, niefajne wydarzyć, bądź już się dzieją, żeby ten los skorygować, naprawić, żeby człowiekowi pomóc się odnaleźć i przejść pewien proces transformacji. Ale tych rzeczy jest dużo więcej, dowiesz się o nich więcej na moich filmach. Niektóre filmy są nagrane w taki sposób, że też opisują, jak pracuję, co dokładnie wykonuję. Pozdrawiam Cię serdecznie, z tej strony Artur Sierocki i zapraszam Cię na mój kanał YouTube Zegar Życia TV. Pozdrawiam.